Obojętność dwa tysiące trzynasty. Pustynny wiatr omiata mą twarz, chłoszczą mnie okruchy świata. Tyle mil przebyłem tego pustkowia, pustyni, na którą mnie wygnałaś. Tak daleko już powędrowałem, tak daleko na skraj twego serca. Pamięć o tobie rozrywa mą duszę, uczucia przyćmiewają zmysły. Myśli o tobie duszą mnie. Węzeł samotności zaciska się. Potępiony już jestem za brzemię uczuć. Tyle cierpień mi sprawiasz obojętnością. Panno chłodna niczym stal, dziś składam ostatnią ofiarę. Uwolnię się na ołtarzu mej udręki z okowów twego piekielnego uroku.